Dwunasta kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Świetna okazja dla Widzewa, by odskoczyć, bowiem R T S zagra z Wartą, a najgroźniejsi rywale nie mają łatwych zadań. Zagłębie jedzie do Warszawy, Radomiak gości Jagiellonię. Oby ciekawie było w Szczecinie, tam przyjedzie Lech. W starciu Beniaminków Puszcza zagra z L K S-em. Widzew Warta, zielonym potencjału nie brakuje, ale jakby nie zagrali, wiadomo jak wszystko się skończy. Widzew długo się męczył, ale w końcu po przeszło godzinie gry z łatwością udało się skutecznie sfinalizować akcję. Fran Alvarez zadecydował o tym, że Warta tradycyjnie przegrała zero jeden. Łodzianie wykonali swoje zadanie i spokojnie oczekują na odpowiedź rywali z czołówki. Legia Zagłębie. O tym, co zaprezentowali Miedziowi, przekonamy się od razu. Wojskowi co prawda wciąż dochodzą do formy, a Zagłębie od początku gra jak z nut, ale od niemal czterech lat każde starcie tych dwóch drużyn kończyło się z korzyścią dla gospodarzy i tym razem nie było inaczej. Po długich męczarniach wreszcie Patryk Kun zakończył swój taniec na skrzydle podaniem do Guala i Hiszpan otworzył wynik. dziesięć minut później obrońcy odcięło prąd i podanie Pekharta dotarło do Josue. Pomocnik podwyższa, Legia zmierza po kolejny triumf. Nie byłaby jednak sobą, gdyby nie przysporzyła nerwówki na koniec. Z idealnej okazji Kapustki do postawienia kropki na D wyszedł kontratak Zagłębia. Kurminowski odskoczył obrońcom i zdobył bramkę kontaktową. Legia ma jeszcze nieco do poprawy, ale przynajmniej nie gubi już punktów. W dodatku na tarczy wraca rywal w dobrej formie i plasujący się wysoko. Puszcza L K S. Rycerze wiosny zaczynają z wysokiego C. Już w dziewiątej minucie Janczukowicz wykorzystał błąd rywala w polu karnym i pokonał Zycha. Wszystko układało im się do trzydziestej ósmej minuty. Tomalski sprytnie znalazł Hajdę, ten zabrał się z piłką i wyrównał mocnym strzałem przy bliższym słupku. W drugiej połowie sprawy w swoje ręce wziął Majchrzak. W ten sposób Puszcza odwróciła losy spotkania. Mamy za sobą komplet starć Beniaminków. W tabeli L K S plasuje się najwyżej, ale w bezpośrednich porachunkach właśnie tak to wygląda. Raków Ruch. Jeśli mówimy o Beniaminkach, niebiescy odwiedzili teren mistrza. Tanio skóry nie sprzedali, ale mimo wszystko medaliki okazały się lepsze od tę bramkę Rakowicana z dwudziestej piątej minuty. Po fatalnym sierpniu Raków również zaczął punktować i na nowo liczyć się w walce o wysokie cele. Śląsk Górnik. Wrocławianie potrafili w tym sezonie zagrać widowiskowo. Wiemy też, że goście często czekają z tym co najlepsze do ostatniej chwili. Niestety tym razem jednego i drugiego zabrakło. Typowe ekstraklasowe zero zero, tym razem na Dolnym Śląsku. Pogoń Lech. Właśnie tu zapowiadał się najciekawszy mecz w kolejce, ale jak już widzieliście, wyszło inaczej i najlepszy okazał się mecz w stolicy. Tutaj bramek na szczęście nie zabrakło, ale mogłoby być ich więcej. Po pół godziny gry o triumfie portowców przesądził Ulvestad. Tym samym Pogoń utrzymuje się za plecami podium i wciąż jest niepokonana. Radomiak Jagiellonia. Zagłębiu się nie udało, ale może Radomianie dotrzymają kroku Widzewowi. Okazje na wyrwanie zwycięstwa były. Po jednej piłka wylądowała nawet w bramce, ale radość przy Struga zepsuła uniesiona chorągiewka Liniowego. Drugie w tej kolejce zero zero stało się faktem. Dla lidera sytuacja nie mogła się ułożyć lepiej. Cracovia Stal. W zebraniu się z dołu ligowej tabeli Pasom szczególnie pomaga jeden zawodnik. Oto siódma minuta, po podaniu Atanasowa Kalman wypuścił sobie piłkę, sam otworzył sobie drogę do bramki i bez trudu trafił na jeden zero. Gdy Finn sam przejmuje stery, to po prostu nie ma co zbierać. W osiemdziesiątej ósmej minucie również indywidualnie doszedł do okazji strzeleckiej i zamienił ją na gola ustalającego wynik. To zdecydowanie był najlepszy występ indywidualny tej kolejki. Kalman w pojedynkę rozprawił się ze Stalą, trzy punkty zostały przy kałuży. Piast Korona. Goście potrzebują punktów jak tlenu, ale Piast nie zamierza potykać się i na powrót zbliżać do strefy zagrożenia. Pierwszy krok do zwycięstwa postawił w ostatnim kwadransie pierwszej połowy. Szczepański zostawił piłkę Wilczkowi, a ten otworzył wynik spotkania. Podobnie jak Cracovii, potwierdzenie wyższości przyszło gospodarzom z trudem, ale wreszcie Felix odnalazł niepilnowanego partnera i Miłosz Szczepański dopisał sobie gola do asysty. Ta bramka była bardzo istotna, bo po chwili z drugiej strony boiska Remakel wykazał się sprytem i trafił dla Korony, ale wygranej w ten sposób nie zdołał Piastowi odebrać. W ósmym meczu z rzędu Kielczanie zostają bez punktów. Bezbramkowo tym razem we Wrocławiu i w Radomiu Legia tradycyjnie ograła Zagłębie. Dużo emocji przyniósł mecz Beniaminków, Warta jak już zdążyła przyzwyczaić na zero jeden. Widzew jest już samodzielnym liderem, Łodzianie wykorzystali potknięcia Zagłębia i Radomiaka. Pogoń ostatnio zaczęła brać wszystko i umacnia się za podium. Poprawę widać w postawie Legii i Rakowa, od strefy spadkowej odskakują Piast i Puszcza. Kalman zrównał się z Imazem, a za nimi ośmiu zawodników z jednym golem straty. Legia ma w tym gronie duet Josue i Guala. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.